Bałbym się powiedzieć, że była feministką, ale na pewno bez wątpienia chciała takich samych praw dla mężczyzn i kobiet. I z tym się nigdy nie kryła, nie rozumiała i nie zgadzała się z tym, dlaczego mężczyźni mogą na przykład zasiadać w radach naukowych, a kobiety nie, dlaczego mężczyźni mogą nauczać w uczelniach, a kobiety nie, dlaczego kobiety muszą siedzieć w domu i tak dalej, i tak dalej. Strasznie jej to nie pasowało. No i swoim życiem też udało jej się praktycznie pokazać, że da się robić coś innego i nie ma co popadać w jakieś kompleksy. Dla niej najważniejsze było to, czy ktoś po prostu jest zdolny, ma wiedzę i potrafi coś zrobić, a wiek, pochodzenie, czy tym bardziej płeć nie miały kompletnie żadnego znaczenia. Także jakby swoją postawą pokazywała to, co sama myśli, że no, mężczyźni i kobiety są równi. Coś, co się wydaje tak oczywiste, że już bardziej oczywistym nie może być, a jednak szczególnie w tamtych czasach no, różnie z tym bywało. I krzywo patrzano na Marię.